W dwa tysiące dziewiętnastym roku ewidentnie Samsung stara się nadrabiać zaległości w średniej półce cenowej. Z tego względu postanowili umieścić ekran Super AMOLED, skaner odcisków palców w ekranie oraz aparat szerokokątny w sprzęcie, którego cena wyjściowa nie przekroczyła tysiąca sześciuset złotych. Zadajmy sobie pytanie, czy Samsungowi ten model się udał? Ekran Super AMOLED, skaner odcisków palców umieszczony w ekranie i trzeci obiektyw, który jest szerokokątny. Co na to Galaxy A pięćdziesiąt, którego właśnie dzisiaj testuję? Zobaczmy. Stylistyka tego smartfona jest niepodważalnie interesująca. Testowany model otrzymam w białej albo w sumie raczej perłowej wersji kolorystycznej. Plecki lekko się mienią, łapią fajne odbicia światła i nie jest to taki nudny biały kolor. Wielu osobom może się wydawać, że tył jest szklany, bo w tej cenie jest to raczej naturalne, jednak jest to plastik. Samsung nazwał go, uwaga, Glastic trzy D, co jest sprytnym pomysłem, ale nazwa to tylko nazwa. Pod siłą nacisku powierzchnia delikatnie się ugina, także nie pozostawia złudzeń, z jakim materiałem mamy do czynienia. Plastikowa jest również ramka, która w tej wersji ma kolor jasnej szarości. Wygląda to designersko, ale ostateczną ocenę wyglądu pozostawiam Wam. Cieszę się, że pomimo obecności plastiku w części konstrukcji nie czuć kiczu i smartfon sprawia dobre wrażenie, a sam telefon nie należy do ciężkich. Trochę muszę jednak pośmiać się z Samsunga, który bronił się przed wszelkiej maści wcięciami, a jednak poddał się tym trendom. Oczywiście, żeby zachować swoją autonomię, nazwał swój ekran Infinity U Display. Chodzi o wcięcie typu łezki, w którym umieszczono aparat, ale o nim jeszcze sobie powiemy. Producenta pochwalę za dobre zagospodarowanie przestrzeni na froncie. Ramki widać, ale są one akceptowalne w swojej cenie, a ekran zajmuje niecałe osiemdziesiąt pięć procent frontu smartfona. Garść specyfikacji przed Wami. sześć i cztery dziesiąte cala o rozdzielczości Full H D plus. To połączenie absolutnie normalne, którego można się było spodziewać. Dużo bardziej istotna jest obecność ekranu Super AMOLED, który i w tym przypadku może pochwalić się nieskończonym kontrastem, świetnym maksymalnym podświetleniem w trybie turbo, który wspiera nas w ostrym słońcu. Do barw nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, są żywe, ładnie nasycone, ale nie nadmiernie podkręcone. W ustawieniach odnajdziecie standardowe tryby takie jak filtr cząstek niebieskich do ochrony wzroku, czy tryb wyświetlania kolorów, w którym możemy przystosować barwy do własnych preferencji i na tym można skończyć wojaże. Pierwsza marketingowa przechwałka Samsunga potwierdzona, jest dobrze. Bezpośrednio z ekranem powiązany jest skaner odcisków palców, dosłownie, to jest druga Samsungowa przechwałka, która musi zostać zweryfikowana. Po pierwsze, skaner jest optyczny, a nie ultrasoniczny, tak jak w S dziesięć. Jego położenie może nie jest najszczęśliwsze, bo osobiście przeniósłbym go nieco wyżej, ale można się do tego przyzwyczaić i to nie jest wielki problem. Nie rozumiem natomiast decyzji Samsunga, czemu na zablokowanym ekranie nie ma zaznaczonego miejsca, w którym należy przyłożyć palec. Oczywiście, gdy trafimy palcem w odpowiednie miejsce, to telefon zareaguje, ale nie jest to komfortowe co do jego działania. Wymaga sporo czasu na skan i czasami palec półtorej sekundy musi się na nim znajdować. Sporo prób jest nieskutecznych i jego jakość jest mocno przeciętna. Warto nadmienić, że Samsung zastrzega konieczność sprawdzenia, czy skaner reaguje z foliami i szkłami ochronnymi. Skoro tak mówią, to znaczy, że coś jest na rzeczy, dlatego sprawdźmy to.
Tak się składa, zupełnie przypadkowo oczywiście, że mam jakieś szkło na stanie. Po założeniu odnotowałem wzrost nieudanych prób odblokowania ekranu, także faktycznie coś jest na rzeczy i uczulam Was przed tym. Równolegle możecie stosować odblokowanie smartfona za pomocą twarzy. Tutaj Samsung wykonał fajną animację wokół aparatu, która sygnalizuje o rozpoczęciu skanowania. Skuteczność jest niezła i czepiać się nie będę. Podobnie z szybkością transmisji danych na Wi-Fi oraz L T E, prędkości są naturalne dla tej półki cenowej. Ucieszy Was również obecność N F C. Samsung w planie podstawowym dorzuca piętnaście gigabajtów przestrzeni w chmurze. Kolejne gigabajty już trzeba sobie dokupić, jeżeli macie taką potrzebę. Złego słowa również nie powiem o jakości rozmów. Rozmówcy nie skarżyli się na to, jak mnie słychać, a dźwięk z głośnika A pięćdziesiąt jest również bez zastrzeżeń. Zanim o tym głównym głośniku multimedialnym, to plus po stronie Koreańczyków za obecność jacka trzy i pół milimetra. Na słuchawkach dźwięk jest czysty z wyraźną głębią, którą dodatkowo możemy podkręcić za pomocą Dolby Atmos, który wyróżnia basy. W ustawieniach jest tryb przestrzenny nazwany jako sala koncertowa, daje naturalny pogłos i to jest kolejna fajna sprawa. Scena jest wysoka, a równowaga pomiędzy niskimi i wysokimi tonami daje wrażenie bardzo szlachetnego dźwięku. Głośnik multimedialny umieszczony na dolnej krawędzi gra płasko, do tego nie należy do wybitnie głośnych membran, ale za to na maksymalnej głośności gra wyjątkowo czysto. Do grania, ale w innym znaczeniu potrzeba dobrych podzespołów. W A pięćdziesiąt mamy do dyspozycji ośmiordzeniowego Exynosa dziewięćdziesiąt sześć dziesięć o maksymalnym taktowaniu rdzenia dwa i trzy dziesiąte gigaherca. Samsung wyposażył A pięćdziesiąt w sześćdziesiąt cztery albo sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej plus dedykowany slot na karty pamięci. RAMu mamy również dwie opcje, cztery giga albo sześć. Moja wersja posiada czwórkę i o niej się wypowiem przy okazji systemu, który już za moment, ale najpierw bateria. Widząc w specyfikacji cztery tysiące miliamperogodzin ciepło robi się na sercu, bo może to być fajny prognostyk. Za każdym razem A pięćdziesiąt konsekwentnie wykręca około pięć godzin pracy na ekranie, także jest to dobry wynik z plusem. Jeden dzień z haczykiem spokojnie wygenerujecie na jednym ładowaniu. Co do ładowarki, to mamy szybkie ładowanie, które pozwala na uzupełnienie akumulatora od zera procent do stu w około osiemdziesiąt minut, także jest to solidny wynik. Jako ciekawostkę powiem, że kabel U S B, który dodawany jest do zestawu, jest tak krótki, że nawet włamywaczowi nie związaliby się nim rąk. Obiecany system. Mam spory problem z A pięćdziesiąt z tego względu, że Samsung z premedytacją chciał sprawić złudzenie płynnego i szybkiego smartfona. Na zasadzie nie zobaczymy takich jawnych przycięć, bo są one maskowane przez nową nakładkę w postaci przeciągniętych do granic możliwości animacji, na które czasami trzeba czekać i czekać. Osoba niezwiązana z technologią nie nazwie tego problemem, natomiast bardziej wtajemniczona osoba będzie podirytowana, dlatego też jestem rozdarty. W ustawieniach jest możliwość ograniczenia animacji, pomaga to trochę, ale dla mnie jest to niewystarczające. Z ciekawych elementów systemu to na pewno na wyróżnienie są gesty, które wprowadzamy za pomocą przyciągnięcia palca od dołu ekranu. Jest zupełnie przeprojektowany launcher, o którym mówiłem przy okazji wrażeń z S osiem. Po aktualizacji jest on bardzo ładny, spójny i estetyczny. Spoko, że nie zapomniano o Always on Display, który wyświetla komunikaty z telefonu na zablokowanym ekranie. W dalszym ciągu możemy podzielić okno pomiędzy dwie aplikacje, sprawdzić swoją aktywność w zakładce Cyfrowy Dobrostan. Jestem rozgoryczony brakiem podstawowych aplikacji na starcie, takich jak na przykład kalkulator, dysk Google, ale za to jest radio. Reasumując, system jest ok, gdyby nie to małe oszustwo użytkownika za pomocą tych animacji. Trzecim nieodkrytym punktem marketingowym Samsunga, o którym sobie możemy powiedzieć w tym momencie, jest aparat, a właściwie trzy aparaty. Podstawowy obiektyw ma rozdzielczość dwadzieścia pięć megapikseli o świetle jeden siedem, także zapowiada się ciekawie. Drugi aparat to szerokokątny o rozdzielczości osiem megapikseli ze światłem dwa dwa, także jest wyraźnie ciemniej i nie jest to dokładnie ta sama jednostka co w A siedem dwa tysiące osiemnaście, także spokojnie. Trzeci zaś służy do pomiaru głębi i ma rozdzielczość pięć megapikseli. Aplikacja aparatu jest intuicyjna. W prawym narożniku zauważycie taką nietypową ikonkę, pod którą kryje się optymalizator scenerii, czyli nic innego jak powszechnie znana sztuczna inteligencja, o której Samsung nie mówi wprost. A pięćdziesiąt rozpoznaje dwadzieścia scenerii, dopasowując odpowiednie ustawienia. Jak porównamy sobie fotki przed i po, to przyznać muszę, że działa to nadspodziewanie dobrze i optymalizator poprawnie asystuje nam podczas robienia zdjęć. W aplikacji znajdziecie również coś takiego jak Live Focus, czyli tryb bokeh, pozwalający wyciąć pierwszy plan i rozmazać drugi. W praktyce działa to fatalnie, a telefon myli się nadspodziewanie często, a błędy są drastyczne. W przypadku portretów jest znacznie lepiej. Fajnie, że możemy włączyć H D R w automacie i będzie on nas wspomagać, kiedy telefon uzna to za stosowne. Same zdjęcia trzeba rozdzielić pomiędzy dwa obiektywy. Ten główny za dnia radzi sobie naprawdę solidnie, koloryzuje zdjęcia naturalnie. Mógłby rejestrować więcej szczegółów, ale do normalnych zadań jest wystarczająco. Szumów nie ma dużo, ale widać czasami takie specyficzne zmiękczenie zdjęcia, przez co tracona jest ostrość. W nocy podstawowy aparat ma wyraźną tendencję do zarzucania zdjęć, natomiast szeroki kąt generuje dużo chłodniejsze fotki, o ile da się to nazwać zdjęciami. W nocy korzystanie z szerokiego kąta jest bardzo złym pomysłem, bo wychodzi coś takiego. Za dnia już widać spore mydło, jak to się mówi w żargonie fotograficznym. Ostrość jest bardzo dobra, kontury są rozmyte, także efekt podobny do Galaxy A siedem. Oczywiście nie mówię, że za pomocą takiego obiektywu nie można zrobić ładnego zdjęcia, bo szeroki kąt zawsze czaruje, a tutaj ograniczono do minimum efekt rybiego oka, także zdjęcia są jeszcze bardziej widowiskowe. Trochę wyobraźni i kadry mogą wyjść świetnie, ale za nimi niestety nie idzie jakość zdjęcia. Na koniec aparat frontowy o rozdzielczości dwadzieścia pięć milionów pikseli o świetle dwa zero. Przewrotnie powiem, że frontowy aparat dwa pięćdziesiąt zrobił na mnie świetne wrażenie, bo selfie są bardzo szczegółowe, jest dużo detali, wycięcie postaci jest nienaganne, a na upartego policzyłbym swoje włosy. Bez dwóch zdań jest to jeden z lepszych aparatów w tej cenie.
Podsumowując, wszystko już wiecie na temat Galaxy A pięćdziesiąt, także pytanie do Was, co Wy sądzicie o tym modelu, czy jest fajną propozycją w swojej cenie? Dajcie znać w komentarzach, tymczasem ja się z Wami żegnam. Oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i do zobaczenia.